Hej, cześć, witajcie, jestem ProxKox i dzisiaj będę robić... Dzisiaj będę robić y, ten, recenzję mojego teksturpaka. Słuchajcie, y, nie wnikajcie ten, tego hełmu, coś mi nie wyszło. I chodzi o to, że zrobiłem własnego teksturpaka i w ogóle to mi nie wyszło, nie wiem, nie pamiętam nawet, co to jest. To mi nie weszło, wyszło i ten. Dzisiaj będę robić recenzję. Sorry, że mam tak mało F P S-ów, ale to przez nagrywanie, więc może mi trochę słabiej iść. Więc jak widzicie, tak wygląda kursor. Nie najlepiej, ale nie jestem w tym jakiś najlepszy. Tak wygląda na przykład taka wełna. Tak wyglądają mieczyki. No i na razie lecimy do tego chłopa. O kurde, ale ladder clutch piękny. A chłopa nie mam, spoko. Czyli darmowy generator. No i zaraz wam pokażę particlesy i inne takie rzeczy. Zanim zaczniemy, zostawcie, w sumie już zaczęliśmy, zaczęliśmy, ale zostawcie łapkę w górę i subika. Bo będzie się po prostu, jak zostawicie na przykład taką łapkę, to będzie się lepiej pozycjonował film. Czyli powiedzmy, będzie większa szansa, że ktoś y, znajdzie go na swojej stronie głównej. Czyli powiedzmy, jeśli dacie tutaj łapkę, to znaczy, że ten film jakby się będzie coraz bardziej rozwijać, nie? Teraz szybciej będą do niego, będzie coraz więcej po prostu ludzi do go oglądać, więc zostawcie tego lajka. No i ja na razie się tu speed bridge'uję. W sumie ninja. Jeśli nie odróżniali Ninja Bridge'a od Speed, to y, Ninja Bridge jest ze skokami, a Speed Bridge bez. Zapomniałem, że na tej arence są trzy osoby, już w sumie dwie. Więc no. I lecimy na razie do żółtego, słuchajcie. O kurde, no oczywiście musiał się chłop wykoksić. No i teraz będzie go ciężko pokonać, ja nie lubię takich graczy. Dobra, jak widzieliście, particlesy wyglądają w taki sposób. Jest literka P, czyli P jak Prox i K jak Koks.
Nie wiem, dajcie znać, czy zmienić te particlesy, czy jak. No, tak wygląda na przykład drewienko. Tak wygląda takie drewienko. Wygląda szkło. Takie trochę bardziej przejrzyste zrobiłem. Zazwyczaj mało widać przez takie na przykład kolorowe szkło. Tak wyglądają te cegły. Moim zdaniem wyglądają bardzo ładnie. Yy, żelazo wygląda jak masełko. W sumie złoto bardziej wygląda jak masełko. No przyznajcie, to wygląda jak masełko. Ale dobra. Mm. Po prostu tak wygląda w ogóle bed. Tutaj dałem takiego, dałem tego, dałem mu zamiast głowy, dałem temu chłopowi głowę tego potworka z Discorda, jakby wiecie, co jest na znaczku Discorda. Nie wiem, po co to zrobiłem, ale... No, bo jeśli mowa o Discordzie, to to se dam wam link w opisie do mojego serwa na Discordzie. Se wchodźcie, zapraszajcie kiedy chcecie, grajcie kiedy chcecie, dzwońcie kiedy chcecie. Co ja właśnie zrobiłem? Bo jest lag. Halo? Co, co się właśnie... Przepraszam was, ale muszę chyba wyjść z serwa, bo jest jakiś lag. Już teraz wejść. Albo kliknąłem jakiś dziwny skrót klawiszowy, albo był lag serwa. Dobra, był lag serwa. Na szczęście. Albo mojego neta. Dobra, sorry za to. No i jak widzicie, tak wyglądają te particlesy. To są emeraldy, to są diaksy. W G U I jest taki kotek, który mi trochę nie wyszedł. C. No. E, to chyba by było, nie wiem, nie na tyle z tego odcinka, ale już na pewno więcej zobaczycie, niż ja wam powiedziałem o tych teksturach. Nie pamiętam nawet jeszcze jakie, jakie ja zrobiłem tekstury. Jeszcze zrobię po tym odcinku perełki i dam link w opisie. Tylko będę musiał to na Mediafire'a udostępnić. Umie ktoś robić fajne skiny? Ja, ja, ja. Przecież ja nie umiem robić trzy D. Więc jak widzicie, pobrałem z neta. Dobra. <laughs> Chłop napisał moja mama.
W ogóle, co jakby było tutaj ranga youtubera od dziesięciu subów? I, i by były lepsze hity. Zach- zakochałbym się w tym serwie. I jakbyście pytali się, to nie umiem zrobić takiego kursora trójkącika. To jest jakieś, nie wiem, dziwnie, dziwnie to zrobić. Ja nie umiem tego zrobić. Kurde! Chłop się uratował, ale tego już się nie, nie uratuje teraz. Dobra. Tak nie musiałem kupować tego T N T. Mogłem drewno. Chłopie, chodź, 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 chodź. Kurde, co on za hity robi? Wam też się to wydaje podejrzane? Może to dlatego, że nie jestem rozgrzany. Sie. Szybko kupujemy sobie rzeczy. Ja dopiero jakby, dopiero zacząłem grać. Przed chwilą tylko jedną rundkę sobie zagrałem, nawet niedługą. Przed tym odcinkiem. Yy, dobra. Żeby, po prostu zagrałem ją, żeby być chociaż trochę rozgrzanym, ale i tak znalazłem jakiegoś cheatera, który mnie... Jeszcze nie, jeszcze nie umiem normalnie ten, a ten chłop się bawi w Fortnite'a. Leć, o, o. Dobra. Jest! Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale się udało. Dobra. Szybkie diaksy. Poczekajmy sobie na tego jednego diaksa. Serio, żółty. Musisz. Musisz. Raz, dwa, trzy. O, myślałem, że już będzie robić Godbridge'a z makrem, a on tylko chciał się wykupić. Albo popisać na odcinku. Co jeśli on jest moim widzem i on wie, że ja teraz nagrywam? I chciał się popisać. Nie, serio. Dobra, po mnie. Chłopie. Co? Co to? Czemu on mi dał takiego dziwnego hita? Gdyby umiał robić slow motion, to by, by było widać, co on mi dał za dziwnego hita, ale tak to nie widać.
To jeszcze wam mogę pokazać. Nieba nie zrobię, bo jest zbyt trudne dla mnie. Jestem zbyt y, nubem w robieniu teksturpaków, żeby zrobić niebo, przepraszam. Może niektórym się z tego filmu spodoba ten teksturpak. Jeśli wam się spodobał w ogóle ten teksturpak, to dajcie znać w komentarzach, ja wam przypnę serduszko. Jeśli w ogóle napiszecie w komentarzach y, pierogi i handcam, to, to dam wam y, serduszko, bo jutro będę mieć handcama. Ciekawe, czy mi w ogóle będzie działać. I będę mieć pierogi. Bo mi babcia ugotuje, po co ja to mówię. Dobra, nieważne, ale będę mieć handcama. Se powieszę na takiej półce, bo mam taką nad myszką półkę. I będzie piękny handcam, bo będzie taki z góry. Yy, dobra, tu jest morski. Nice, darmowy generator. Ja kocham takie darmowe generatory. To jest po prostu najlepsze. Patrz, se kupujesz, budowujesz beda, se możesz tam się budować. Yy, ten, bo tam masz darmowy generator. No, więc ja lubię takie rzeczy. W ogóle yy, jak coś to, słuchajcie, mam premkę. Gdyby ktoś mnie oglądał i się pytał, czy mam premkę, bo by chciał ze mną powiedzmy pograć na Hypixelu, to tak, mam premkę, ale wolę grać na Craftplayu. Yy, bo na Craftplayu moim zdaniem są lepsze Bedwarsy, oczywiście, gdy nie ma lagów, bo na Craftplayu to jest typowe, nie? Ale dzisiaj jest wyjątkowo mało lagów, więc sobie gram, nie? Yy, dajcie znać, czy wy też, jeśli macie premkę, to dajcie znać, czy wolicie Craftplaya na, do Bedwarsów yy, niż ten, niż Hypixela. Kurde, przypadkiem odpaliłem Alta. Przypadkiem kliknąłem. Yy. Ja nie wiem, czy ja przypadkiem na odcinkach czasem nie za dużo gadam. Bo non stop tylko gadam, nie? Yy, ale już lecimy do swojej bazy. W ogóle to jest stone. Tak, to jest stone. I jeszcze zaraz wam pokażę na zwykłym świecie jakieś rudy. Dobra, rudy będziecie mieć w sumie na miniaturce. W sumie macie na miniaturce. Bo za mną na miniaturce stoją bloki wszystkie. Znaczy nie wszystkie, ale większość z teksturpaka za mną bloków będzie stać. Zapomniałem. W sumie stoi. Ciągle mówię będzie. A przecież jest. Raz, dwa, trzy. No chyba, że jednak nie zrobię tej miniaturki, bo tak jak słyszycie, już mam pomysł na miniaturkę. Co jest? Jak go wypierdzielił ten fireball.
Co tu się właśnie stało? Widzieliście, jak go fireball wypierdzielił? A, no, myślałem przez chwilę, że chłop robi bed bridge'a. Przewidziało mi się. Nie, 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 nie. Ahaha, karma wraca, karma wraca, karma wraca. Sorry, jeśli mnie słabo słyszycie. Ale fajnie, fajne macie przynajmniej A S M R, bo mam taki mikrofon, że to jest idealny do A S M R. I w następnym odcinku będziemy testować Handcama, a może coś innego, nie wiem. Nie mam planów na razie. Yy. Dobra. Yy, jeśli wyślecie w ogóle, jeśli wyślecie swojej siostrze lub bratu lub jakiemuś swojemu znajomemu ten film, to będę wam bardzo wdzięczny w ogóle. No, by było fajnie. Bym się bardzo ucieszył, gdybyście to zrobili. Ja bym po prostu, ja bo ja się nie spodziewam, że ja mam takich fajnych widzów, ale to, że jednak mam takich fajnych widzów i to dla mnie zrobią. I by było dwa razy więcej wyświetleń, gdyby każdy to zrobił. Bo żebyście wysłali jeszcze do jakichś innych swoich kolegów, nie tylko jednego. Koleżanek. No właśnie. No i lecimy sobie tam. So, sorry, jeśli mnie, słuchajcie, czasem ścina. To przez mój mikrofon. Dobra, nice. Muszę sobie jakiś mikrofon kupić. Bo nie wiem, czy mama się zgodzi. Kurde. Ale jak chcecie, to mi możecie nawet jakiekolwiek pytania chcecie mi zadawać, możecie. Chcecie jakieś pytania mi zadać, to se zadajcie. Będzie mi miło, gdy zrobicie mi jakiegoś Q and A, bo ja zawsze bym odpowiadał w komentarzach. Mam nadzieję, że ten film nie będzie zbyt popularny i nie będzie dwa tysiące komentarzy. Dobra, nie będzie. No, to teraz pójdźmy sobie na zwykły świat i pokażę wam te rudy. Nieważne, że, on, że one są na miniaturce. Yy, to są rudy. Gdzie te rudy były? Czekajcie. Or. To są rudy. Nie zrobiłem, nie zrobiłem lapisu. Zapomniałem, sorry. Yy, golda też. Przepraszam.
No. I to są moje, te, te, ten, mi się wydaje, że emeraldy najbrzydziej wyszły. To są moje ten. Jeszcze pokażę wam wszystkie mieczyki. Kurde. Patrzcie, o ten diaksowy, ten złoty, ten y, kamienny, ten drewniany, ten, ten y, ironowy. W ogóle y, jeszcze wczoraj ten miecz wyglądał, jakby był koperowy, on jest, a i dopiero dzisiaj to zmieniłem, nie? Y, no i ten. Pokażę wam jeszcze zbrojki. Nie, najpierw narzędzia. Jeszcze pyk. No to są takie narzędzia jakby. No i wszystkie mają taką obramówkę, nie? Oprócz ten, wiecie, tego i tego. Bo ja to bardziej takie do Bedwarsów zrobiłem. Tak wygląda trawa, tak wygląda dirt. No, tak wyglądają particlesy. No i co? To by było na tyle z tej recenzji mojego teksturpaka. Link macie oczywiście w opisie. No i co? Nara!